Witajcie w kolejnym odcinku na temat opowiadania i prezentacja trzeciej sztuki zegara Metrona oczywiście, powiedzmy. Ja tą trzecią sztukę znowu kupię pana Zbysia w Lombardzie, w Zawierciu. Ja za tą trzecią sztukę dałem 160 zł, tak jest, 160. Więc dzisiaj kolejny filmik wyszedł na moim kanale na YouTubie w ogóle na temat opowiadanie, prezentacja trzeciej sztuki zegara Metrona, czyli prezentacja bicia zegara Metrona oczywiście. Trzeciej sztuki zegara Metrona. No pięknie zabił ten zegar Metron, super no. Ale on pięknie bije ten zegar Metron, no. Ode mnie jedna informacja na razie. Od 1 kwietnia na moim kanale już się inaczej nazywam. Już wcześniej nazywam się Sylwek Kolekcjoner Zegarów Metron, ale teraz się nazywam inaczej na swoim kanale na YouTubie. Ja teraz obecnie na swoim kanale nazywam się Sylwek Zegarmistrz Metronox. Na pewno bardzo fajna nowa nazwa na mój kanał na YouTubie. I jeszcze ode mnie druga informacja. Moi drodzy widzowie, chciałem wam znowu podziękować już po raz siódmy za 1100 subskrypcji. Dziękuję. Bardzo dziękuję wam widzowie, że naprawdę widać, że oglądacie moje filmiki na temat opowiadanie, moje zegarek Metron i prezentacja oczywiście, no. To jest właśnie dzisiaj trzecia sztuka zegara Metrona, czyli opowiadanie, prezentacja trzeciej sztuki zegara Metrona. Moi drodzy widzowie, bardzo wam za to dziękuję, za te 1100 subskrypcji. Lecimy dalej. Lecimy teraz do 1200 subskrypcji na moim kanale na YouTubie, no. Podawać moją nazwę znajomym, żeby oni wbijali na mój kanał, zostawili łapki w górę sobie, bo będą kolejne filmiki na temat opowiadanie i prezentacja szóstej sztuki zegara Metrona. No. A więc tak. Ale opowiadanie, prezentacja czwartej sztuki to powiedzmy, nie wiem, za tydzień albo za 10 dni. Zobaczę, jak w ogóle będę miał w ogóle czas oczywiście na to. A no. Moi drodzy widzowie, jeśli jesteście nowi, to zostawicie łapki w górę, suby, bo naprawdę warto, bo będą kolejne filmiki na moim kanale na YouTubie, no. Ano. Więc no, ja się z wami żegnam. Jeśli się wam podobał, to zostawcie łapki w górę sobie. Na razie, do zobaczenia do kolejnego komentarza, do następnego filmiku. Cześć wam!